Dzień dobry. Dzisiaj dla mnie szczęśliwy dzień, bo nie dość, że jakiś czas temu zauważyłem, że wychodzą murarki z naszego domku, znaczy zauważyłem po prostu otwarte te dziurki, przynajmniej te trzy tutaj, tu jeszcze są pozamykane. Tutaj dużo nie było, tylko te dwie, jedna była uszkodzona, pewnie coś tam pasożytowało, nie wiem, może jeszcze stąd, może jeszcze powychodzą, zobaczymy, może nie, może któraś tam gdzieś padła w środku i zablokowała wyjście innym, nie wiadomo. W każdym razie cieszę się, że dzisiaj po raz pierwszy zauważyłem, że rzeczywiście murarki kręcą się koło tego domku i tak jak wam pokażę tutaj na filmie, próbowałem kilka razy podejrzeć, co one tu robią dokładnie, <laughs> ale nie jestem w stanie na razie tego odgadnąć, gdyż zwykle przylatują i po prostu kilka dziurek jakby tak sprawdzają, podlatują, sprawdzają i odlatują. Nie zauważyłem jeszcze, żeby któraś do środka wchodziła, coś wnosiła czy wynosiła. No, nie udało mi się tego zaobserwować. Coś się dzieje. O, widzicie, teraz przyleciała jedna, druga, z powrotem ta, sprawdza coś, sprawdza te dziurki, sprawdza gdzieś dookoła, coś tam sobie łazi, chodzi, nie wiadomo, i poszła. Bardzo się cieszę, że te murarki jednak się tutaj kręcą. Polecam wam, żeby się zainteresować tematem murarek, ponieważ są to pszczoły, które nie żądlą, nie gryzą, nie robią miodku dla nas, ale są bardzo dobrymi zapylaczami. Coraz mniej tych pszczółek. Walka z różnego rodzaju insektami, ale również chorobami roślin, opryski nie w tych momentach, kiedy trzeba gdzieś tam w ciągu dnia, no masowo zabijają nam zapylacze. Co prawda rolnicy już troszeczkę idą po rozum do głowy i wracają z tymi po prostu drzewami przy drogach, z tymi miedzami, gdzie rosną kwiaty, jest trochę dla zapylaczy. Pojawiły się już nawet takie w niektórych krajach chyba przepisy, że muszą być zachowane te kawałki pola, no łąk kawałki. No bo u nas to wiadomo, że każdy centymetr wykorzystają niektórzy do tego, żeby jakieś pieniądze zarobić, co się potem odwraca do nich no tyłem, że trzeba inwestować w różnego rodzaju nawozy, problem z zapylaniem i tak dalej. Także chciwość wychodzi odwrotnie, bokiem po prostu im wychodzi i co niektórzy już właśnie po rozum do głowy poszli i wracają z tym wszystkim. No ale niestety jest jeszcze wiele ludzi, którzy tego nie rozumieją, którym <laughs> się wydaje, że nie potrzebujemy może w ogóle tych owadów. Ja, słuchajcie, postawiłem, widzicie, taki domek totalnie z materiałów odpadowych. Zrobiłem samemu, trochę jest drewna, trochę jest tam trzciny w środku, bardziej o teraz widać. Bardziej sobie drewno upodobało te kilka pszczół, które gdzieś zabłądziło tutaj do nas w zeszłym roku. O, przyleciała znów. Może się mnie boi teraz troszeczkę tutaj i tak za blisko stoję. No, upodobały sobie, porozmnażały, że tak powiem, w środku. Niewielki koszt, nawet jak chcecie kupić. Tam mam drugi taki mały domeczek. Nie wiem, czy tam cokolwiek się dzieje, bo tam były raptem chyba tylko dwie dziurki zaklejone, z czego jedna taka dziurawa, prawdopodobnie z jakimś pasożytem, który tam żerował już w zeszłym roku zresztą. Więc zdarza się, że nie wszystkie pszczoły wyjdą z takich drewnianych. Może lepiej jednak mieć takie trzcinowe i otwierać, wtedy możemy jakby większą populację samemu kontrolować, że rzeczywiście wyjdą. Ale jak widzieliście, może, bo właśnie ją wystraszyłem, jednak tutaj też się kręciła jakaś pszczoła. Pomimo, że tu były tak naprawdę zaklejone tylko dwie. O, słuchajcie, super, tylko nie wiem, czy mi się to uda pokazać, czy kamera złapie ostrość. Widzicie tam dziadygę w środku? O, rozjechała się, poczekajcie. Jest tu w środku. Widzicie ją? No bliżej już nie mogę, bo mi gubi ostrość totalnie. Ale siedzi w środku, coś tu się dzieje. A cały czas te dwie dziurki są zaklejone, więc być może, że z tego drugiego domku tutaj przybyła ta pszczoła, a może po prostu w ogóle gdzieś tam z okolicy, nie wiadomo skąd tutaj przyszła i już się zaczyna coś dziać. Już tutaj zaczynają się chować, zaczynają coś tam budować, pewnie ścianki, te kokony, składać tam. No zaczyna się jakiś ruch i ja jestem przeszczęśliwy z tego powodu.
Dwie latają obok siebie. O. Jakieś bzykando idzie czy coś? Nie wiem, co to za zwyczaje. Nie chcę teraz podchodzić, żeby jej nie wystraszyć. O, tam zagląda jakoś do tej dziurki, tak jakby może wygrzebywała z niej. Ach, dała dyla, pomimo że się nie zbliżyłem, tylko dałem zooma.
W tamtym roku kilka dziurek zostało zasiedlonych, teraz zostało kilka otwartych. Może nie będzie wszystkiego, wiecie, teraz zaklejonego, może niektóre tam nie przeżyły, może nie wszystko się udało idealnie, nie wiadomo, ale coś już się zaczęło dziać i wiecie, im więcej zagospodarowujemy tutaj terenu, im więcej jakieś grządki robimy, coś kopiemy w tej ziemi, możemy po prostu zniszczyć takie naturalne schowki tych no,
naszych owadów, tak samo z trzmielami. Część trzmieli na przykład w ziemi kopie po prostu dołki i tam się, że tak powiem, zagnieżdża, <laughs> zadomawia i rozmnaża. Natomiast pszczoły też szukają różnych miejsc i jeżeli zagospodarowujemy jakiś tam teren, no w permakulturze może się okazać, że nawet im pomagamy, bo jak mamy dużo ściółkowania, mało przekopywania tej gleby, no to może być nie tak źle. Natomiast jednak część jakichś gniazd, że tak powiem, takich możemy zniszczyć. Dlatego moim zdaniem warto jest zwrócić uwagę na to, że można nawet, mówię, kupić takie domki i możecie nawet nie kupować murarek, zobaczyć, czy wasze gdzieś tam się zagnieżdżą przez rok, dwa. Jak nic z tego nie będzie, to sobie wtedy po prostu kupić. No chyba że komuś zależy, żeby szybko, to nie ma problemu. Mi nie zależało, żeby było szybko, bo ja mam bardzo dużo trzmieli tutaj na działce i one też mega robotę robią, o nich trzeba bardzo tutaj ciepło myśleć i często wspominać, ale chciałem zrobić właśnie dla murarek coś. Zrobiłem i podoba mi się, że one się tutaj kręcą, coś się tutaj dzieje. Jeszcze trzy słowa o tym, żeby jak się decydujemy na murarki, to też trzeba pamiętać o tym, żeby im zapewnić jakieś pożywienie, jakiś pyłek, tak, nektar, czy co to one tam sobie chcą żreć. Nie sztuka jest kupić ileś tam setek czy tysięcy nawet kokonów, a potem one nie będą miały co jeść, więc trzeba zapewnić im jakieś jedzenie. I tak na przykład u nas wierzba już sobie tam kwitła, już dawno nie kwitnie. Dereń jadalny, to jeszcze malutkie to wszystko jest, ale już kwitł, już tam się kręciły różne zapylacze. Pojawiają się różnego rodzaju kwiaty, jak mniszek, jak jakieś tam inne małe tam, co to nawet nie znam, ale już się trochę pojawiło i też bardzo ważna roślina dla zapylaczy u nas w ogrodzie, jedna z najważniejszych, jeżeli chodzi o termin taki wiosenny, to jagoda kamczacka. Co prawda trochę ją poprzycinałem i jest teraz mniej tych kwiatów niż no, gdybym tego nie zrobił, ale jak widzicie, zaczyna się dziać to samo co w zeszłym roku, czyli po prostu tu jakiś bzyczek, tam jakiś bzyczek, jakieś trzmiele latają ze wszystkich stron, tam też, to może tak nie widzicie na ekranie dobrze, jak ja pokazuję, bo ja po prostu je widzę, a wy macie trochę inny ogląd na to, ale pełno, pełno zapylaczy, o proszę, pomimo że dzisiaj taki pochmurny i dosyć zimny dzień, to już się tutaj kręcą, już jest ich coraz więcej, więc jeżeli się decydujecie po prostu na właśnie takie murarki, proszę pamiętać o tym, żeby mieć też w ogrodzie jakieś rośliny, które wcześniej zaczynają kwitnąć, bo no one muszą mieć co robić, prawda? Tu mamy borówki, które też już w sumie niedługo, zobaczcie, już mamy kwiatuszki Za moment też będą obsypane kwiatami, oby tylko mrozy jeszcze ich nie ścięły. Jagoda jest o tyle fajna, że właśnie na te mrozy jest w miarę odporna. No może muszę zrobić osobny odcinek o tej jagodzie, bo ktoś tam prosił, nawet parę osób, żeby zrobić. To może jeszcze parę słów powiem, ale tutaj też wspominam, że już nie mówię, żeby wyliczać, że trzeba mieć dwa kwiaty na jedną pszczołę albo coś w tym stylu, ale warto mieć takie rośliny, które wcześniej kwitną. Jak widzicie, to wszędzie maliny są takie jednoroczne posadzone i nic jeszcze nie rośnie tak mocno, nic nie kwitnie. Maliny na pędach dwuletnich dopiero tutaj właściwie ruszają, jeszcze kwiatów nie mają. Tam jeżyny bezkolcowe, malinojeżyny czy maliny czarne, to jeszcze agrest porzeczki tam, to jeszcze już zaczyna tam agrest chyba i porzeczki kwitnąć powoli, ale jeszcze daleko w tyle jest za jagodą kamczacką. Jak będzie w sezonie się może trochę działo więcej, może troszkę większa zgraja tu będzie leciała, latała, no to dam wam jeszcze znać, co tutaj zmieniamy, czy nie zmieniamy, czy co możemy chociażby sobie poobserwować, ale no, jak widzicie, coś się dzieje, także jestem bardzo zadowolony, że przetrwały też zimę, gdzie czasami mrozy były poniżej minus 20 stopni nawet. No to fajnie, to znaczy, że nie trzeba nic w zimę z nimi szczególnego robić, otulać, nie wiadomo co. Tyle, moi drodzy, powiedzcie, co tam u was się dzieje z owadami, jak macie jakieś ciekawe jeszcze pomysły na różne budki dla trzmieli i innych owadów, dajcie znać, może coś tutaj też wykorzystamy, jakiś pomysł i zrelacjonujemy taką budowę, jak będzie oczywiście ku temu okazja. Do zobaczenia. Pa, pa.